Dobra kochani, Szparagus z tej strony, witam w kolejnym filmie. Słuchajcie, to nie jest cały gameplay z okrętu Budyonny. Taki gameplay na pewno się na moim kanale pojawi. Natomiast chciałem wam pokazać w dwóch takich akcjach, jaką można uzyskać przewagę grając z tym okrętem, mianowicie na ile on jest mocny w konfrontacji z innymi okrętami. W tej bitwie rzuciło nas między innymi na ósemki oraz na siódemki i szóstki, więc dość wysoko. Czasami losowania bywają znacznie łatwiejsze. I mamy taką sytuację, że wypływa na nas Amagi. Przypomnę tylko, że Budyonny na drugim kadłubie ma 10 torped, po 5 na jedną burtę, o małym zasięgu 4-kilometrowym, ale jak się możecie przekonać, w tej akcji są one grywalne i w niektórych sytuacjach z pewnością można je wykorzystać. Właśnie salwa z pepeków wpadła za 3900 hitpointsów. W tej chwili wystrzelone zostały torpedy do tego Amagiego. Tu sytuacja nam się taktycznie dobrze ułożyła. Amagi wypłynął zza wyspy, ja się tego spodziewałem, patrząc wcześniej na jego kurs. Weszły właśnie 4 torpedy, zadaliśmy dużo obrażeń i w dalszej części będziecie mogli zobaczyć tutaj próbę podjęcia walki z mojej strony z Fuso, z szóstką, japońskim pancernikiem. No jest już dość mocno zmęczony, ale nadal ma 17 tysięcy punktów zdrowia. I zaczynam strzelać z pepeków. Jeżeli chodzi o pepeki, to tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że jeżeli strzelamy z większej odległości, to raczej lepiej jest strzelać po nadbudówkach, ponieważ te obrażenia wówczas są zadawane no większe najzwyczajniej w świecie. Natomiast jeżeli jesteśmy blisko, to również można w kadłub spróbować się wstrzelić. Natomiast no zawsze hity po nadbudówkach, jeżeli trafiają w te nadbudówki, to są dosyć skuteczne. I to tak naprawdę jest jedna z tych akcji. Za chwileczkę będziecie mogli zobaczyć drugą. Ta druga będzie chyba trochę ciekawsza, więc zapraszam na drugą akcję.
Tutaj mamy drugą wspomnianą sytuację. W tej chwili na naszym okręcie mamy 18 tysięcy punktów zdrowia. I zobaczcie, wychodzimy na Pensacolę. Tu losowanie było trochę bardziej łaskawe. Bardziej nas rzuciło na siódemki, szóstki, aniżeli na ósemki. I pierwsza salwa, słuchajcie, za ponad 10 tysięcy obrażeń w Pensacole. Faktem jest, że ta Pensacola jest bokiem. I teraz ja tutaj zatrzymam na chwileczkę, żeby wam zobaczyć, że jesteśmy w zasięgu ostrzału czterech okrętów, dwóch pancerników oraz dwóch siódemek krążowników. Miyoko, zobaczcie, jest no 3/4 praktycznie hit pointsów. Pensacola miała ponad połowę. Ja miałem tylko 18 tysięcy, w tej chwili 16 i zobaczcie na rozwój sytuacji, która będzie miała miejsce za chwilę. Będą kolejne salwy w Pensacole. Ta pierwsza z cytadelą za 4,5 tysiąca. Tutaj chciałem skontować i chciałem zakończyć tą Pensacolę. I druga również z cytadelą za 300, bo tylko tyle tej Pensacoli zostało. Wychodząc za tych wysp na te cztery okręty, miałem świadomość tego, że nie przetrwam do końca bitwy. Natomiast zależało mi na tym, żeby sprawdzić, na ile ten okręt jest mocny, jeżeli będę się ustawiał przodem, ile on będzie w stanie przyjąć hitów. Pierwsza salwa za ponad 3000, druga salwa tylko za 330. Tutaj mi pomagało trochę szczęście i złe celowanie ze strony innych okrętów. I zobaczcie, za znowu ponad 10 tysięcy, 3 cytadele i plus jeszcze 2 hity. Kolejna salwa z cytadelą za 4,5 tysiąca. Także Miyoko już jest słabiutkie. My mamy 2200 hit pointsów i w tym momencie dwie cytadele i kończymy ten okręt definitywnie. I to by było, słuchajcie, na tyle, co chciałem Wam pokazać w tych dwóch sytuacjach. Myślę, że spokojnie można powiedzieć, że ta szóstka daje sobie radę nawet z ósemkami. Na pewno u mnie na kanale Gameplay zobaczycie. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam na następne filmy. Trzymajcie się, do usłyszenia.